No i siemanko z waszej ulubionej serii, czyli serii, w której częściej przegrywamy niż wygrywamy, ze względu na to, że się uczymy nowymi postaciami. Znacie nas z Best Duo, gdzie tam nasze wygrywanie już nas znudziło po prostu, bo graliśmy naszymi najlepszymi postaciami, których mamy obcykanych, a teraz uczymy się nowych, więc zdarza nam się częściej przegrywać. Jest ze mną oczywiście Fabcio Bobson.
Cześć, cześć.
I co? I nagrywamy. Nagrywamy i celujemy w nowu, w nowe duo, w nowe postacie. Kim zagrasz?
Nie powiem, to dowiecie się potem.
Jesteśmy w drużynie? Jesteśmy w drużynie.
No, no, no.
Ja też nie wiem. Jeszcze. Grałem już Dragonem, Drogozem. Grałem Buckiem. Kim gram jeszcze? Mm. Snajperem, ale snajperem to umiem. No i teraz czas na kogoś innego. Wymyślimy coś, wymyślimy. Jakiś napastnik może, kurde, ale nie, w sumie może... A może Eevee? Ale ty skrzydłowym chcesz grać, tak? Bo ty mówisz skrzydłowym.
No, skrzydłowym, no.
Kurde. Mm, ja wiem, kim zagrasz. Tą niewidzialną.
Nie wiem, nie wiem.
Siege.
To ja też mogę skrzydłowym zagrać?
Choose your champion.
O Boże, czekaj, do kogo miałem? Do niego.
Rover's my favorite.
Bo bomba, bomb, tym, bo o nie.
Bomb King!
I nie ma tanka znowu. I znowu łomot.
Tankiem grasz, tankiem.
Nie gram tankiem, nie,
Jakaś inna...
Customize your champion.
tankiem.
Jezu.
<laughs>
No, inną postacią nie gram, Boże.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
A, tu. Kto to jest? To jest napastnik?
Nie wiem. Nie wiem.
A, to jest Avila, czy jakoś tam. A, Watu.
Skrzydłowy, bo to.
Ja pierdzielę, my nie potrafimy grać. Nie no, ktoś musi znać na oczy tankiem grać.
To będziesz ty.
Ja nigdy tankiem nie potrafiłem grać.
Ja to.
Ja nie wiem, co mam robić. Bić się, uciekać, nie bić się. Ej, rękę będziemy grać i trollować ludzi.
<laughs>
O, za dziewięć i pół tysięcy? Bomby? A, kupię. O, nie zdążyłem. O kurde, sto sześćdziesiąty drugi, pięćdziesiąty siódmy, pięćdziesiąty szósty. pięćdziesiąt, no, no i łomot, no ale o to chodzi w tej serii. Dostajemy łomot, żeby za kilka miesięcy nie dostać ani razu. Może na ten kart pewnie nie mam zrobionej do niego. Kurde.
No, no, boy. Explosions first. Questions later.
The battle is about to begin.
Nie wiem, co tu wziąć. Jaka makówka? Co to makówka?
Wub wub.
Five, four, three, two,
A.
Makówka?
Always up for a ride.
one. The battle has begun.
Makówka?
Co to jest? Pierwszy raz widzę. Widzę, że takie czarne.
Sweep them off the point.
Your king is under fire!
Sneaky, sneaky.
The king comes first!
First blood.
Your luck. You useless reptiles.
No właśnie, skupię się muszę, bo tak coś się dzieje.
Fuse is burning!
On nie ucieszek? A, czego? A on nie skacze jakoś? Ten bomba? A, to pod siebie to chyba wkładam.
Nie wiem.
Czy pod nich? Czekaj, makówka.
Pod siebie, żeby...
A, żeby się wybić. A ich nie wybijam?
Jaka makówka? Nie wiem.
O, tak się nazywa, wieczory.
Come here, grumpy boy!
Nie, nie, nie. Mamy heala, czy nie?
Powinien być.
The gods, my thanks here.
Enemy double.
Kurde, nie wiem, jak to makówkę używać.
Enemy double.
No nie zrobić nie mogę, bo nie mamy tanka tego.
I have you now.
Kurde, ciężkie on jest. Nie ogarniam go. Nie wiem, jak lata. O, nie latają tak tymi, tymi.
Stop the payload.
Tylko że do karty są. Że ta makówka tak on lata tym, pamiętam. A mój nie chce latać.
Give them hell!
Nie. Nie, nie, nie. Zostaw mnie.
Be gone!
Co moje ult robi? Czekaj. Nawet nie wam ulta sprawdzić. A gdyby...
Jak się lata makówką.
My wounds are healed?
Thanks for nothing.
Your king is pleased.
Yeah, you useless reptiles.
Kurde, jak to... Ja nie wiem, jak to makówką latać. Przecież pod siebie nie, za siebie może.
Co tu się dzieje?
Ty robisz?
Ale...
<laughs> Ty masz bić, a nie skakać.
<laughs> Nie wiem. Nie wiem. Pierwszy raz tą postać gram.
Wala, walej.
Give your king a big hug. What is that smell?
Ale ult.
O kurde.
To your king.
Co? Patrz.
Mhm.
Śmieję, patrz jak to. Kurde, nie wiem, jak makówką uciekać, jeszcze oni tak uciekają, nie?
Your king is in danger.
Makówkę się je, jak coś. Ma.
Enemies behind us.
Makowiec. Makówka.
thirty seconds remaining.
Ajej.
Quit your rabble.
Whoa, killing spree! fifteen seconds remaining.
Kurde.
ten,
Give them hell!
eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Oj, ulta użyła.
It's overtime.
There's some fight in you after all.
Ej, dobrze, już wiem, kogo grać.
Enemy killing spree.
I meant for it to end that way. Come here, grumpy boy.
Ooh, rough.
O fuck.
I am a generous king.
No.
Enemy killing spree. The double kill.
Carry.
Nice.
O Jezus, nikt mnie nie widział przez pół godziny. Kurde, jak to latać makówką? Czekaj, patrz.
Tak, czekaj.
No tak pod siebie to nie. A nie, w sumie.
Znaczy jak... To jest twoja lewa, tak?
I can't do that yet.
A czekaj, czekaj, cicho rzuca.
Wub wub.
A co to, co? Która to, to jest ten twoja makówka?
Patrz to.
You're the only joke here.
O tak.
No.
A granata rzucam, patrz, takiego granata rzucam, patrz, to jest makówka, czekaj. Pod drogi masz.
Capture point spawning in fifteen seconds.
Mhm.
I to rzuca. Tylko czekaj, czy to innych rzuca, czy tylko mnie?
Tylko ciebie chyba.
Już nie wiem. Ja przez pół rundy waliłem w nich, nie?
Five, four, three, two, one.
Chodź na prawo, chodź na prawo. Ja tam makówkę tą rzucę. Tą bombę taką.
Makówka.
Poof.
Quit your rattling.
Aha.
O kurwa.
Bird monster! There's some fight in you after all. They are digging in. Enemies behind.
The king appreciates your support. Your king is in danger.
Your defenses are nothing!
Give your king a big hug.
My give them hell!
Five.
Ej, nie mogę Q na niej użyć. Czemu nie mogę Q użyć na niej?
Nikt nie będzie tam.
My special touch.
Ha ha.
Like this. Got him.
What is that smell?
The gods protect.
Enemy killing spree.
I meant for it to end that way.
Witness true mastery.
Ej, nie wiem, co mój ult robi, nie wiem.
Defend the payload.
Forward! Chase them down.
Kurde.
Enemy rampage.
Rubbish!
Nie wiem.
I am a generous king.
Na trzech linie.
Be gone! Your king is in danger.
Come and get me.
A shadow.
An enemy is unstoppable.
But how?
I'll only come back, idiots. Go on, shoot me down.
Give them hell!
Come here, grumpy boy.
My cunning prevails.
Enemy double.
My wounds are healed. Burn, monster!
Nie no.
Enemy double.
Kurde.
Enemy triple kill.
Kill them myself.
A tak, bierz go.
Ouch! That spark.
Mhm. Ej, mu to moje...
Just a run of bad luck.
To nic nie zadaje?
Uh, we got it this time.
Goodbye!
Capture point spawning in fifteen seconds.
Jak oceniasz postać?
Five, four, three, two, one.
Yy, nie wiem, co się dzieje. Oj, wiadomo, ma tak coś.
Hey, you're pretty good.
You face death.
Be gone!
You must not take life for granted. You can't.
Enemy killing spree. An enemy is godlike.
What is that smell? I meant for it to end that way.
Cards are ready, but hard.
Jak ja, jak ja jeszcze żyję, nie?
Wub wub.
Przynajmniej rzucać też rzucę.
Fuse is burning!
You're lucky I helped you.
Enemy double.
Ja nie będę mnie rakietami rzucać w sumie. No, przeskoczyłeś go.
Your light flickers.
Nie wiem, co mój ult robi, nie wiem.
Przeczytaj sobie na podka.
Ale nie rozumiem. Aktywuj, aby naładować i odpal, aby puścić się pędem w stronę wroga, zadając tysiąc obrażeń i ogłuszając ich na
Give them hell! Your defenses are nothing!
O!
Tak trochę...
You lost.
On był poza, patrz. Tylko mu palec wystaje. Ajaj.
Czekaj, dobra, dobra, nie wiem. trzydzieści jeden. O, to nawet coś tam zrobiłeś. No ale kart nie mam, no kart nie mam. Dobra. Sag... Czemu Bucket Bomb King to ja?
Co? Ba...
Jak ja się nazywam? Moi czempion, czekaj.
Bom, bombowy król, Bomb King, Hill, King, King.
To, to pisał do mnie, że jestem sak.
Siege. Choose your champion.
<laughs>
Grover's my favorite.
Patrz to, patrz to.
Customize your champion.
Nie możesz. Przecież nie możesz.
Co?
Ja skrzydłowymi gram.
Co nie mogę?
Dwa skrzydłowe?
No ale... No z nich nie Ewi, ty, ty, ty i Ewi, no. Z ich Ewi. Z Chin.
A ty kim jesteś? Ty jesteś zabójca czy skrzydłowy? Skrzydłowy.
Zabójca.
To jest chwila, to jest zabójca?
Napastnik. No.
Pokaż.
No nie widzisz tego mieczyka jednego?
No jest, no.
Jezu.
A no. A, to dopiero odkryłem, że takie coś jest.
Ding dong! Coming through!
A ten co ma trzy meczyki? To co to jest?
To jest skrzydłowy.
Kurde, z Chin jest...
Tarcza to jest tank, a plus...
Ty, to Wilo przecież lata, to powinien być skrzydłowy. Ty. Wilo, Wilo, z Chin, z Chin. No, podobne, podobne.
Heal, heal.
I just want to live a normal life without having to blow everybody up. Oh well!
Ja pierdolę. Teraz to będę. O Boże.
O, mam pro, dobra. Co to robi to? A to healuje. O. To? A, a tym latam, okej.
The battle is about to begin.
A i mogę tak ten. Ty to chyba o ile jest lepsza od Drago, dra, tego Dragona.
<sighs> Chill out.
Czy jest to dobra?
Five, four, three, two,
A, to jest...
A, dostał.
one.
To, to nie jest heal, tylko to jest ten trucizna, dobra.
And so it begins.
Się mogłem pomylić.
Fabcio Bobson nie kupił post tych.
Nie potrzebuję.
Z kim ja gram?
Z plusem.
An enemy has drawn first blood.
Ej, bije mnie no.
Kurde, nie mogę trafić tylko, jak to się...
Jezu, na skina nawet zabić nie potrafię go już.
O fuck.
It is out of season. Defend!
Mamy pan tanka? A, mamy, no to jest dziwne.
Ah! How rude! Can't get me. Ugh. We're two of a kind.
Kurde. Nie zdążyłem, że nie mrugnięcie mi zniknęło. Mogłem prawie wziąć.
To dobro to ten jest.
Dobra, ale to latać pewnie chyba, czy nie?
A co, no?
Czy tak latać z powietrza i bić chyba, czy nie, czy tak nie działa, co? Nie wiem.
A nie fair, no jeden na dwóch.
Enemy killing spree.
To jest.
Chill out.
A minus.
Why? I like you. You can live.
In the sky.
Oh, that feels nice.
Używasz ulta, czy nie? Jak myślisz?
Użyj, użyj. Ja też użyję.
Dobra.
Feeling. Ah, reach for the sky!
My light flickers.
Jak to się lata? Czemu tu mi w dół szybuje?
Stop and wait.
O kurde, nie zdążyłem kliknąć. Ja pierdzielę.
Strike now, friends!
Disappear.
Can't get me. thirty seconds remaining.
Show them no mercy.
Kurde.
Enemy killing fifteen seconds remaining.
You're mine, rebel. I am stronger.
ten, nine, eight,
On guard!
six, five, four. I'm feeling.
Ej no, nikt nad tym nie stał na punkcie.
Can't get rid of me that
I will have my vengeance.
No i patrz, jestem tu.
easy.
Jestem w górze.
Ah, chill out.
Co?
Już tak?
Co? Patrz, jestem tu, jestem na górze, wow.
Patrz, patrz, patrz. Ale ty stąd, patrz, patrz, patrz stąd. O kurde.
Pa, patrz, patrz. Widzisz? Patrz, jestem tu, jestem na górze, wow.
A ja patrz. A jestem tu, jestem na górze. Jestem na górze, jestem na górze.
Capture point spawning in fifteen seconds. Five, four, three, two, one.
They're taking it! Can't get me.
Behind us.
I've never looked better. Huh?
I shall hold this ground. Assist me.
Kurde, nie mogę zabić jej.
Reach for the sky!
Czemu ja muszę punkt przejmować, halo?
Ona lata. Ona lata.
Nie przy... Nie wiem.
Kurde. Co ja robię?
Enemies behind us.
Stop the payload. Chill out. Huh? We're two of a kind.
I am stronger. The spirits join us.
Oh, boom! Thanks so much. Huh? Ah!
Show them no mercy.
Watch your step.
I like you.
Co nie latam, zostawcie mnie.
You can live.
Nie latam.
Can't get me.
O kurde.
Ow, my wing!
Strike now, friends. Watch out behind us.
Wii. Ty, ale to dziwne, że to nie, my, my nie przejęliśmy, nie? Nikt nie stał w ogóle.
No.
Reach for the sky!
Nie wiem.
All that dies shall be
Kurde. Nie mogę trafić.
Group up.
Kurde.
thirty seconds remaining. Chill out.
Train deep.
Oh, that feels nice. fifteen seconds remaining.
You're mine, rebel!
Ten, nine, eight, seven, six, five. Killing spree.
No!
You lost.
Byłem już prawie, że już latałem.
No, tak spadasz. <laughs> Ty, no dobrze tam idzie no ogólnie.
Jak będę miał dziesięć tysięcy damage'u, to będzie pięknie.
A jeszcze zagram sobie jeszcze raz ją, mimo że...
U, czterdzieści, czterdzieści tysięcy. Ja miałem najwięcej damage'u? Jezu.
No ja nie umiem grać, no ja nie umiem grać, ja umiem jedną postać grać.
Ja nic, jak ja nic, jak ja nic nie, nie.
Ej, dobra, teraz odkujmy się, odkujmy, zagrajmy z snajperami. Fajnie się grało.
No Boże, dobra.
Albo dobra, to wiesz co, czekaj. Anuluję.
Hmm.
Tyle starczy na razie, tyle, tyle starczy z skrzydłowych. Skrzydłowi, jak widzicie, są dobrzy, ale nie do końca. Znaczy, ja byłem raz bom, bom, tym Kingiem, Bomb Kingiem. Raz Bomb King, raz skrzydłowy, fajnie, fajnie. Oceniam na piątkę z plusem, gdybym umiał grać. A teraz w następnym odcinku zagramy part dwa, czyli snajperzy po raz drugi. Obserwujcie, lajkujcie, wiecie, że będzie się dużo działo, bo Fabcio strzela, ja dobijam, później ja strzelam, Fabcio dobija. Jest dużo killi, jest na co czekać. Nie możecie tego przegapić. Do zobaczenia w następnym odcinku ze snajperami. Yo! Cześć Fabcio Bobson.
Cześć, cześć.